Witamy Was serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj ze mną osoba naprawdę wyjątkowa, Michał Karmowski.
Cześć, witam.
I zaczniemy sobie nagranie od nagrania takiego merytorycznego. Postaramy się, żeby Michał pomógł mi troszkę, ponieważ jak wiecie, większość czasu staram się poświęcić na to, żeby poprawić moją najsłabszą partię, jaką są kończyny dolne. W następnym roku spodziewam się swojego debiutu w 212. No a że Michał, faktycznie twoim tutaj dużym atutem są kończyny dolne, które zawsze mają nie dość, że świetną separację, to i objętość, to może udałoby się, abyś zdradził mi parę fajnych patentów, jeżeli chodzi o właśnie nogi.
No jasne, pewnie, nie ma problemu, tylko najpierw trzeba sobie uświadomić pewną bardzo ważną rzecz, że jeżeli jesteśmy w stanie rozwijać inne partie mięśniowe do zadowalających gabarytów, to wszystkie te, które są oporne, w cudzysłowie oporne, też jesteśmy w stanie rozwinąć, tylko prawdopodobnie nie jesteśmy w stanie z obecnym treningiem ich tak zastymulować. I myślę, że to jest często błąd w tym, że ktoś ma w cudzysłowie też niedorozwój jakiejś partii, bo prawdopodobnie albo nie poświęca temu tak dużo intensywności treningowej, czyli mowa tutaj o ciężarze, albo objętość jest zbyt mała, albo z kolei intensywność jest zbyt mała, a ogólna objętość jest zbyt duża i to też może być powodem tego, że te mięśnie się nie rozwijają tak, jakbyśmy tego chcieli. I tak jak z moich obserwacji, wiesz, no wiele lat startowałem, od wielu lat już nie startuję, ale cały czas jestem trenerem, cały czas.
Mieliśmy okazję raz się spotkać na scenie.
Tak, i powiem Ci szczerze, mam w telefonie to zdjęcie ściągnięte specjalnie, bo chciałem Ci pokazać, czy pamiętasz.
Tak.
To był Strzegom. Wtedy w Strzegomiu wygrałem w Open, byłem przed Patrycjuszem Wróblewskim i przed Tobą. Jeszcze był później z nami na scenie Marek Dąbrowski, bo to były eliminacje do Mistrzostwa Świata Weteranów.
Do Mistrzostw Europy.
Także pamiętam i patrzyłem na to zdjęcie, mówię, Jezu, jaki ty byłeś wtedy szczupły chłopak, a teraz taki wielki koń, no.
71 kilo.
Także słuchajcie, no dobra, to możemy lecieć jakby z ćwiczeniami. Pokażę Wam trzy, wydaje mi się, takie, które na pewno wpłynęły na, można powiedzieć, kształt tej mojej nogi. I tym ćwiczeniom jestem zawsze wierny. To są ćwiczenia, które są obowiązkowo na każdym treningu. I wiele osób oglądających moje Instastory mówi, Karmowski znowu to samo. Ale właśnie Karmowski robi znowu to samo po to, żeby te nogi wyglądały cały czas dobrze, mimo tego, że już nie startuję i nie mam aspiracji, żeby wyjść z powrotem na scenę, tak jak niektórzy z moich kolegów po 40, bo mam w tej chwili inne zajęcia, ale mówię, tutaj myślę, że te trzy ćwiczonka będą dobrym takim elementem, żeby włączyć go do swoich treningów, jeżeli ich jeszcze nie macie i nie wykonujecie też w taki sposób, jaki Wam dzisiaj pokażę.
To Borecki też będzie robił przez dłuższy czas to samo. Będą takie nogi.
Słuchaj, pierwsza taka najważniejsza rzecz to jest to, że ludzie często źle ustawiają nogi na podejście.
O stopy mówimy, tak?
Tak, dokładnie chodzi mi o stopy.
Pokaż mi, jak ty stawiasz stopy.
Dobra. Wyjdzie zaraz, że źle.
Dobra. Nie, no słuchaj, to nie jest, że źle czy dobrze, tylko właśnie o to chodzi, że ja bym chciał wam tutaj w tym materiale przekazać, że nie jest źle czy dobrze, bo każdy z nas też ma trochę inną mechanikę, tak, i mechanikę biodra, tak, ono się inaczej tam, wiesz, składa, jedni mają bardziej rozciągnięte, inni mniej.
Wiem, wiem. Mhm. Mhm. Inną budowę.
Tak jak powiedziałeś, też inną budowę, inny rozstaw kończyn. I to wszystko oczywiście ma wpływ, ale o co mi chodzi, że można zrobić ćwiczenie i oczywiście przetrenować daną partię, a można to ćwiczenie zrobić lepiej.
Okej.
Która w taki sposób, który będzie angażował jak najwięcej włókien mięśniowych i który będzie wpływał na to, że te mięśnie naprawdę odczują to, co mają odczuć, czyli być obciążone mechanicznie danym ciężarem.
Mhm.
See?
Okej.
Dobra, to chciałbym, żebyś zrobił najpierw tak, jak ty robisz, ze 3-4 powtórzenia na suwnicy.
Dobra. To u mnie byłoby to mniej więcej coś takiego.
Dobra, no i ze 3 powtórzenia powiedzmy. Dobra, powiedz, ciężar jest taki, którym byś wykonywał serię, czy jest
Myślę, że można byłoby jeszcze troszkę spokojnie dołożyć.
po dwie 25 po bokach?
Możemy spróbować.
Dobra.
Mhm.
To możemy teraz zacząć już serię właściwą, taką, którą ja Ci zaproponuję, ok?
Mhm. Dobra.
To pierwsza rzecz, postaw stopy na suwnicy, tak jak stawiałeś wcześniej i zaraz będziemy to korygowali, jak ja bym to ustawił.
Dobra.
Po pierwsze, wsuń się mocno tutaj do góry, tak żeby odcinek lędźwiowy, tak, był cały wyprostowany.
Mhm. Lędźwiowy.
Opuść stopy trochę niżej i postaraj się je ustawić w sposób prawie równoległy na szerokość bioder. Jest za szeroko trochę. Trochę wężej. Jeszcze trochę. Dobra, i jeszcze ciutkę zjedź stopami na suwnicy.
Mhm.
Dobra. Wypychamy do góry. I teraz zobacz, Piotr, cały czas kolano musi iść w linii palców, nie? Czyli jakby nie rozchodzi się kolano na zewnątrz, tak żebyś dotykał zewnętrznej części klatki, jak to miało miejsce przed chwilą, tylko żeby ruch szedł w tą stronę, czyli kolano idzie w linię palców.
Mhm. Mhm.
I zatrzymasz wtedy, kiedy ci powiem, ok?
Dobra. To sobie.
Jedziemy w dół, jedziemy, jedziemy, zobacz. Nie, kolano musi iść tak jak jest, tak jak są palce.
Aha.
Nie, tobie się automatycznie rozchodzą na zewnątrz, nie?
Dobra. No tak, tak.
No. Koniec. Jeszcze dosłownie 2 cm niżej, bo jeszcze dasz radę, jeszcze się nie zabija nic.
Mhm. Dobra.
Tu i teraz tak, jedziemy w górę i tu jest koniec ruchu.
Mhm.
I teraz zrób tak 20 powtórzeń.
<laughs>
Raz. Dwa. Właśnie i staraj się nie robić tego, to jest częsty błąd osób, które chodzą na siłownię i trenują kulturystykę, że ty chcesz pozornie spiąć ten mięsień i tak naprawdę go na chwilę rozluźniasz.
Aha.
Bo kiedy jest ten ruch tu i tu, to on się rozluźnia.
Okej.
Staraj się zrobić coś takiego. Idę do góry, pyknę i schodzę w dół. Nie robię tu i zatrzymanie.
Dobra.
Tak?
Niżej. Ja cię będę pilnował w dwie strony. Niżej, niżej, jeszcze niżej. Tu i góra. Koniec. O! O właśnie. I trochę zwolnij tempo tylko. Super, to było najlepsze powtórzenie. Teraz też jest głęboko. Rewelacja. Rewelacja. I jedziemy do 20. Jeszcze dycha. Mocno, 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 mocno. Nie przyspieszaj. Nie przyspieszaj. To pali. Ja wiem, że pali. Dawaj, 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 dawaj.
Było już 20.
Dawaj. Dobra.
O, no to faktycznie troszkę inaczej.
Widzisz różnicę?
Tak, tak.
Właśnie wiesz, o co chodzi. To jest ta mała różnica, która później wpływa na to właśnie, w jaki sposób ten mięsień jest obciążony i jaki dostaje bodziec.
Okej.
Ludziom się wydaje, że jak napakują tutaj pół tony na sownicy i będą robili takie ruchy z zatrzymaniem, wiesz, u góry, jeszcze gdzie ten staw mocno jest przyciążany później, a tak naprawdę czwórka nie do końca dopięta i schodzą dość mocno nogami i nawet rozkładając je na zewnątrz, to angażują oczywiście dodatkowo i pośladek, i mięsień stabilizujący, czyli dwójkę.
No. Mhm. Mhm.
Ale my tutaj chcemy zaangażować jakby nogę globalnie, to jest takie, no, myślę, najlepsze słowo, żeby to ująć.
Dokładnie, wiem, o co chodzi.
Bo noga pracuje z każdej strony, tu pracuje tak naprawdę każdy obszar czworogłowego i dwugłowego uda, oczywiście dwugłowy jest stabilizującym mięśniem tutaj, ale takie wykonanie ćwiczenia i dodatkowo jeszcze z taśmami, gdzie masz zmienny nacisk tego obciążenia, nie, to robi naprawdę robotę.
Mhm. Tak.
I to jest ćwiczenie, słuchaj, które naprawdę w mojej rozpisce treningowej jest od lat i to nie w mniejszej ilości jak 20 powtórzeń.
Okej, właśnie miałem o to zapytać.
To jest, nie, to jest podstawa. Też idę z progresją ciężaru do góry, ale staram się, wiesz, ta progresja nie jest duża, no bo jakby ilość powtórzeń, która obciąża mięsień i ilość pracy wykonanej jest naprawdę ogromna tutaj w tym ćwiczeniu.
Mhm. A jeżeli chodzi o, bo mówisz, że progresja jest 20 powtórzeń, to później progresując ciężar starasz się...
Nie, cały czas robię do 20, ale robię przerwy wewnątrz, nie?
O ja, okej.
Czyli na przykład robię 15, robię z 3-4 oddechy i robię piątkę, ale nigdy nie robię tak, że, bo staram się robić oddechy co 5, czyli na przykład później jak już jest ten ciężar naprawdę duży, to robię dychę, robię odpoczynek, tam z 3-4 oddechy, 5 powtórzeń, ale właśnie chodzi o to, żeby nie było po każdym powtórzeniu tego rozprężenia, tylko żeby jednak to napięcie mechaniczne było przez jakiś tam dłuższy czas, nie?
Dobra. Mhm. Mhm. No, no, wiem co.
I mówię, to jest ćwiczenie, które uważam, że bardzo mocno wpłynęło na to, jak ta moja noga wygląda i na to, że ona jest też taka pełna.
Mhm. Mhm.
I wiesz, dużo ostatnio dostaję wiadomości, bo wiadomo, ci ludzie śledzą różne profile, twój, Radka Słodkiewicza, no różnych osób, tak? I mówią, że Radek Słodkiewicz mówi, że muszą być duże klamoty. No, masz tutaj w tej chwili, nie wiem, z 200 tam, no około 200 kg razem z taśmami.
Mhm.
Było ciężko?
Było ciężko.
No i właśnie o to chodzi, że Ciężar jest pojęciem względnym, tak? Bo duże klamoty to chodzi o to, że ty masz czuć ten ciężar, że on ma być po prostu ciężki.
Mhm.
A każdy z nas ma też no, inną genetyczną siłę, taką wrodzoną. I jeden będzie mógł tutaj wycisnąć 300 z taśmami, a inny tylko 200. Tylko 200 dla kogoś, kto wyciska 300 i ma lepszą tą genetykę, jeżeli chodzi o budowanie siły, nie?
Jest. Dokładnie. Tak jest. Dla jednego tylko, a dla drugiego aż.
No tak, dokładnie, a bardzo dużym błędem jest, wiesz, porównywanie się do innych, że on założył tyle i tyle, albo, nie wiem, trenujemy tyle samo, ważymy tyle samo i on jest ode mnie silniejszy, coś jest nie tak. No wiele rzeczy może być nie tak, bo może być różny zakres długości kończyn, może być inny rozstaw na przykład obojczyków i tak dalej, i tak dalej, ale również inna genetyka do budowania siły, nie?
Mhm.
Drugim moim flagowym ćwiczeniem są oczywiście wykroki robione na powtórzenia, ale zanim je zaczniemy, muszę wiedzieć, ile ważysz.
No tak, a w którym roku? <laughs> Nie no tak, myślę, że 107 będzie w tym momencie.
Ze 107.
Mhm.
Dobra, to myślę, że to nie będzie za lekkie. Będzie akurat ok. To jest kamizelka.
Okej.
Proszę załóż.
Dobra.
Tam z tyłu ci pomogę.
No.
Dobra, weźmy sobie tam zapnij z przodu.
Mhm.
I do tego weźmiemy sobie ten woreczek. Specjalnie mam tu zamontowane paski, żeby ci było łatwiej chwycić.
Dobra.
Trzymaj, weź sobie na plecy. O, no dobra, i idziemy na korytarz płaczu.
Wyprawka do szkoły już przygotowana. Oh.
Dobra, słuchajcie, jeżeli chodzi o ciężar, żeby każdy z Was miał świadomość. Ciężar dobieramy tak, aby wynosił około, nie wiem, 40% naszego obciążenia. Jak później trochę będziecie bardziej wytrenowani, to połowa wagi waszego ciała powinna być odpowiednim obciążeniem do wykonania tych wykroków na powtórzenia. I teraz tak, wiem, że pewnie nie robisz ich na co dzień w takiej ilości jak ja, dlatego zrobimy sobie w ten sposób. Postaramy się zrobić w pierwszej serii 100, tylko że pierwsze 50 musisz zrobić z bomby, żeby się nie zatrzymać, dobra? Możesz sobie zwolnić tempo, bo tu i tak chodzi o jakby samo napięcie tych mięśni, ale chodzi o to, żeby ten czas trwania pracy był określony. Potem możesz sobie robić tak, że co 10 kroków możesz złapać trochę więcej powietrza, czyli przystanąć powiedzmy na 2-3 oddechy takie głębsze, ale znowu idziemy dalej, ok?
Mhm. A jest możliwość jakiejś negocjacji tych 100? <laughs>
Nie. 100 to jest dla początkujących, więc traktuję cię bardzo łagodnie.
To jak nie zrobię, to kończę z kulturystyką. Nie, wytnij to.
Nie, oczywiście, żarcik, słuchaj, ale ważne też w tych wykrokach jest to, żeby nie dostawiać nogi do nogi. Czyli idziesz krok za krokiem, schodzisz i wstajesz z nogi wykrocznej, bo wiele osób, oczywiście nie wiem, Piotrek, ty robisz, ale wiele osób robi tak, że mimo wszystko w pierwszej fazie wstaje do góry, co jest błędem.
Mhm. Krok i kolejny, tak? Dobra. Mhm. Mhm.
Ty masz wstawać do przodu.
Do przodu od razu.
No, dobra, to idziemy.
Tam zapętlisz jak coś guli, wiesz o co chodzi.
Ha, wałki wszędzie w telewizji. Dobra, robisz troszeczkę za długi krok.
Mhm, dobra.
Cały czas robisz za długi krok, bo niedostatecznie w momencie wstawania obciążasz przyśrodkowy, nie?
Dobra. Dobra. Teraz?
Tu i teraz góra, o, i o właśnie, i teraz. O właśnie. O. Zobacz, że tak jest ciężej to wykonać, bo noga zakroczna, czyli ta, która zostaje z tyłu, musi ci bardziej stabilizować postawę, nie? I przez to mocniej pracuje pośladek. Dobra, nawijka i jedziemy z powrotem, bo tu jest tylko 40, 20 w tą stronę. Także 2,5 korytarza i dopiero możesz na chwilę przystanąć, żeby złapać ze 2-3 oddechy. O. Zwróćcie uwagę teraz, jak się mocno dwójka odznacza i jak mocno pracuje pośladek. Oczywiście nie byłbym sobą, gdybym nie wspomniał o butach, że Peter ma trochę zbyt delikatną podeszwę do swojej wagi ciała. Są piankowe podeszwy, które nie nadają się do tego typu rzeczy. Najlepiej wybierać zwykłe, płaskie buty do crossfitu. Trochę niżej, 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 niżej. Tak, rozciągaj mocno pośladek. Rozciągaj mocno czwórkę. Dobra, dobra, dawaj do końca. Niżej, niżej, niżej. Jeszcze dwa. Jeszcze raz. Pięknie. Stówka poleciała, no powiem ci szacun.
<laughs> O, jeszcze.
Żartowałem. Liczyłeś ile było?
Tak, 60.
No. <laughs> Myślałem, że da się wkręcić, ale nic. Chodź, idziemy.
Nie, nie odpuszczamy.
Dobrze, dobrze. Taka mała prowokacja, wiecie, chciałem zobaczyć, co powie. Pięknie, pięknie. Po tym zakręcie jest największa magia, bo uda pieką strasznie, chcą wybuchnąć. Trzymaj, trzymaj, trzymaj prostownik też. Nie pochylaj się tak mocno do przodu. Podciągnij sobie worek wyżej. O, no. Jedziemy dalej, dawaj. Niżej, niżej kolano, niżej. Tak, wtedy mocno poślad wchodzi. Pięknie. Dobra. I ostatni korytarz. Pięknie. I tu, Peter, mocno się skup i mocno przy środkowej wstajesz do góry. I idziesz do góry i od razu jest napięta dupa, nie?
Dobra.
Jedziemy. Niżej. O! Niżej. Wiem, że zmęczone nogi, ale nisko. Idź nisko. Nisko. To jest najważniejszy korytarz teraz dla ciebie.
Tak. Nie przystawaj co krok. Zrób 10 i wtedy możesz odpocząć chwilę dłużej, ale nie przystawaj co krok. Tak, męcz te mięśnie.
5.
Dobrze, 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 dobrze. Nisko. Nisko. No i pięknie.
No i dobrze. No i może mogę już startować 212.
Nie no, powiem Ci, że szacun, bo naprawdę wykonać na pierwszy raz 100 z tym obciążeniem i w taki sposób nie jest łatwo.
Musimy już to odpiąć. <laughs>
<laughs> Jak?
No całkiem, całkiem przyjemnie.
No to dobrze. Dobra.
No tak bym do żabki szedł.
Peter, to będzie martwy ciąg na prostych nogach, ale z podstawkami pod palce i co więcej, o sztangę zaczepiona jest guma. Ona będzie zwiększała nam przepięcie w momencie wychodzenia do góry i dopinania biodra, tak?
Dobra.
To wiadomo, że jest ćwiczenie przede wszystkim angażujące pośladek, ale fajnie rozciąga mięsień dwugłowy uda i później ta noga naprawdę, jeżeli chodzi o separację tyłem, wygląda bardzo, bardzo dobrze. Dobrałem Ci ciężar taki, bo mówiłeś wcześniej, że robisz sztangilkami około 40 kg, to tutaj też mniej więcej tyle założyliśmy na sztangę.
Dobra.
Wiadomo, że sztangą jest łatwiej, więc ten ciężar może pozostać taki sam. I teraz tak, jak już podniesiesz sztangę, po prostu ustawisz się na podstawkach, ale w ten sposób, żeby pięta była oparta o ziemię, a palce razem z górną częścią śródstopia już stała na krążkach, tak? Na tych wygłębieniach.
Dobra.
I teraz tak, jak schodzisz do dołu, to staraj się, żeby kolana nie rozchodziły się w ten sposób, tylko żeby kolana były lekko ugięte, ale zblokowane, czyli jakby to jest dla Ciebie pozycja wyjściowa, nie?
Dobra.
No i wiadomo, idziemy w dół, tu schodzimy, pociągnie Cię trochę taśma do przodu, to musisz to cały czas trzymać mocno napiętym grzbietem i wtedy mocno się rozciągnie pośladek. Zresztą sam to poczujesz, bo to trzeba dopiero w trakcie wykonania ćwiczenia poczuć.
Okej, dobra.
I tu starasz się delikatnie rozciągnąć i pogłębić ten ruch do dołu i wstajesz do góry, oczywiście idziesz pośladkiem do góry i nie robisz przeprostu, nie?
Dobra, to zobaczymy.
I taka sama zasada jak na suwnicy. Od pyknięcia do pyknięcia, tak?
Dobrze.
Ważna jest ta faza u góry, żebyś tam nie zrobił czegoś takiego, że dociągniesz łopatkę, a wciągniesz biodra, nie?
Dobra.
Żeby cały czas ten pośladek był w takiej optymalnej pozycji spięcia. Tu. O. Ale zobacz, dopnij ten pośladek, ale bez pleców, tak? Czyli tu u góry jeszcze kawałek jest wkręcenie biodra. No. Ale trzymaj plecy górą, bo rozciągnąłeś. O, tak jak teraz. I te, widzisz? Tu. Tu. Tak, trzymaj, trzymaj. Dobrze. Za szybko już. Mocno. To jest praca.
Mocno, mocno. A tak, i wkręcaj, wkręcaj to. Dobrze. Bliżej. Dobrze.
Ale weszło teraz, no przy samej dupie.
A gdybyś zrobił tak, na bardziej wyprostowanych nogach, ale wiem, że już ci ciągnie, bo to widać, nie?
No.
I dlatego sobie skracasz ruch.
Czy może grzbiet bardziej, bo tak to noga tutaj jak rozciągnięcie to jest okej. Ogółem grzbiet może.
Nie, no to dokładnie. Tu i wiesz, i stąd. I na początku miałeś tak, nie? Że ciągnąłeś o tu, nie.
No. Bo wiesz co, bo mnie trochę ciągnęła sztanga do przodu, dla mnie był taki...
Tak. I właśnie to jest ten, gdzie musisz ściągnąć łopatki i właśnie wtedy ciągniesz dupą.
Okej. Dobra.
Jedziemy w dół, jedziemy w dół, jedziemy w dół. Jeszcze góra. I teraz. Tu. O właśnie. Tu. Zobaczcie, co tu się dzieje. Pamiętaj o kolanach, nie na zewnątrz. Kolano idzie w linii palców lekko nawet do środka z palcami. Palce trochę do środka weź. O. I teraz. Pięknie.
No teraz lepiej.
No. I to są te trzy ćwiczenia, które znajdują się w każdym moim planie treningowym, jeżeli chodzi o nogi. Oczywiście przeplatam to z przysiadami różnego rodzaju, czy to na maszynie, czy frontów, bo tak jak Ci wspominałem wcześniej, mam kręgosłup po złamaniu, mam bardzo duże problemy i prędzej czy później będę musiał poddać się operacji, ale naprawdę przysiadów takich prawdziwych, z prawdziwego zdarzenia, gdzieś tam, gdzie poszedłem pod bardzo duże obciążenie, nie było u mnie 10 lat.
Mhm. No właśnie, a mimo wszystko jednak ten rozmiar uda cały czas pozostał.
Właśnie wbrew pozorom, jak przestałem trenować stricte z rozpisek, które dostawałem wcześniej od trenerów, w tych wczesnych latach, gdzie zaczynałem startować, tam były, wiesz, powtórzenia 6, 8, duże obciążenie.
Mhm.
I oczywiście układ nerwowy był zmęczony, ja byłem zmęczony, ale te nogi nie do końca rosły, czy tam budowały tą swoją masę tak, jakbym chciał. I dopiero po tej kontuzji, jak wracałem z powrotem do trenowania i zaczynałem przysiady od samej sztangi, to dopiero wtedy nauczyłem się trenować z takim prawdziwym czuciem mięśniowym.
Mhm.
I w moim przekonaniu, i nie tylko w moim, bo coraz więcej osób tak trenuje i uważają, że takie treningi są dużo lepsze, jeżeli chodzi o hipertrofię mięśniową i też dużo bardziej mniej kontuzyjne, jeżeli chodzi o inne jakieś tam, nie wiem, kręgi, stawy i tak dalej, to ta ilość powtórzeń, oczywiście na takim ciężarze, jaki jest potrzebny do tego, żeby się zmęczyć, daje najlepsze rezultaty.
Mhm. Okej. Czyli ogólnie, jeszcze tak podsumowując, na każdym treningu twoim jednak ta ilość powtórzeń jest większa niż te standardowe 12.
Tak. 12 to jest naprawdę totalne minimum i robię to tylko wtedy, kiedy robię na przykład przysiady frontalne w serii łączonej z wyprostami nóg.
Mhm. Okej.
To wtedy robię na przykład 20 wyprostów i robię 12 przysiadów.
Dobra.
I tak wygląda wtedy seria łączona, nie?
Mhm.
A jeszcze tak zapytanie o nogi ostatnie. Robiłeś tak kiedyś, że dzieliłeś sobie jeden dzień, chociaż ty masz dobre te nogi, ale bardziej targetowałeś na czwórkę, a drugiego dnia na dwugłowy, czy?
Znaczy wiesz co, próbowałem tak kiedyś kombinować, ale szczerze jakoś nie widziałem potrzeby i też z moich obserwacji, i nawet jak prowadziłem zawodników, to takie dzielone systemy powodowały to, że ta dwójka jednak czasami była zbyt mocno przemęczona i dlatego nie rosła.
Nie widziałeś potrzeby takiej. <laughs> Okej. Dobra.
A często mówi się tak, że nie, bo ja za mało wykonałem pracę na dwójkę. To jest tak samo jak z bicepsem, nie? Niektórzy przychodzą i łupią tych serii nie wiadomo ile, tych uginań, takie, takie po 40 minut, a wystarczyłoby zrobić raptem z 10 serii, ale takich naprawdę dobrych technicznie, jakościowo i z dobrze odpowiednio dobranym ciężarem i te mięśnie na pewno będą rosły.
No, czyli moi drodzy, jak widzicie, nie kłamałem, kiedy mówiłem nie ciężar, a technika. Natomiast tu jeszcze doprecyzował Michał, mówiąc, że właśnie ta większa ilość powtórzeń, przynajmniej z jego doświadczenia, tutaj jeżeli chodzi takiego bezpośrednio, jak i u podopiecznych.
Tak. Ale jeszcze na koniec chcę dodać, że żeby nie było tutaj niedomówień, że obciążenie jest bardzo ważnym czynnikiem, ale nie może ono być głównym celem naszego treningu, bo celem naszego treningu jest przede wszystkim praca pod napięciem takim mechanicznym danego mięśnia i to jest istota zrozumienia.
Tak. Jest istotne, tak. Stać na pierwszym miejscu. No i ważne jest, żeby trenować bez kontuzji, a jednak jeżeli ciężar przewyższa nasze umiejętności, no to najłatwiej niestety o jakąkolwiek kontuzję.
No, jakąś kontuzję, dokładnie.
Dzięki wielkie.
Trzymajcie się. Dzięki za wizytę.
Pamiętajcie o subskrybowaniu naszego kanału, byciu na bieżąco. Wciskajcie dzwoneczki, bo podobno się to opłaca.